Integracja umiejętności z rzeczywistymi wyzwaniami. Ostatnim etapem jest tak zwane zamykanie procesu, choć w praktyce oznacza ono płynne przejście do stosowania zdobytych już umiejętności w realnych warunkach. Na tym poziomie ćwiczysz wystąpienia, które możliwie wiernie oddają warunki, z jakimi spotkasz się w przyszłości. Organizujemy symulację wywiadu, występ przed publicznością, nagrywanie materiału przed kamerą. Uczysz się zarządzać wyzwaniami na żywo, na przykład jak reagować, gdy zadają Ci niespodziewane pytania, jak radzić sobie potknięciami technicznymi czy chwilowymi brakami w pamięci. Doskonalisz swój wizerunek i branding po wystąpienie przed kamerą jest też formą budowania Twojego osobistego wizerunku. Na koniec tego procesu masz w rękach i w głowie pełen zestaw narzędzi i doświadczeń, które pozwalają Ci bez obaw stanąć przed kamerą w nawet najbardziej profesjonalnych warunkach. Nadal możesz czuć lekki stres, ale to ten dobry stres, który tylko dodaje Ci energii.